Jak zablokować dostęp do innych programów w InsERT nexo, nexo PRO? Jeśli korzystasz z subiekta nexo lub innego programu z rodziny InsERT nexo, możesz ograniczyć użytkownikom dostęp do wybranych aplikacji. To szczególnie przydatne, gdy w obrębie jednej bazy danych firmy wykorzystywanych jest wiele programów, a jednocześnie zależy Ci, aby wybrany pracownik pracował tylko w jednym programie, na przykład w Subiekcie, bez możliwości uruchamiania rachmistrza czy rewizora, gratyfikanta lub gestora. Aby skonfigurować takie ograniczenie w programie, będąc zalogowanym na koncie użytkownika z prawami administratora, przejdź do modułu Konfiguracja, sekcja Ewidencje dodatkowe. W wyszukiwarce ustawień odnajdź słownik użytkownicy. Zaznacz pracownika, któremu chcesz ograniczyć dostęp do innych aplikacji i kliknij Popraw. W wyświetlonej kartotece użytkownika przejdź do zakładki Uprawnienia. Aby odebrać użytkownikowi uprawnienia dostępu do innych programów, ustaw kategorię uprawnień na ogólne, a następnie w pozycji Filtruj wpisz Uruchom. Wyświetlone zostaną uprawnienia do uruchomienia aplikacji. Odznacz wszystkie, których pracownik nie powinien uruchamiać. Wprowadzone zmiany zatwierdź przyciskiem Zapisz. Gotowe. Od teraz pracownik z tak dostosowanymi uprawnieniami nie uruchomi innego programu niż ten, do którego uruchomienia posiada niezbędne uprawnienia.